Mateusz Jadak, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny telewizji Teletop Sudety. Mamy nowego starostę powiatu świdnickiego. Po raz pierwszy został nim mieszkaniec Świebodzic.
Piotr Fedorowicz został nowym starostą powiatu świdnickiego. Wczoraj podczas sesji Rady Powiatu Świdnickiego radni ostatecznie wybrali nowy zarząd powiatu. Ostatecznie, bo w ten sposób zakończyły się dwutygodniowe negocjacje i tworzenie koalicji. Nowego starostę poparło aż dziewiętnastu radnych, a siedmiu było przeciw. Szeroką koalicję w powiecie stworzyły Platforma Obywatelska, z której kręgów się starosta wywodzi, P S L, Wspólny Powiat, Razem dla Powiatu, jeden radny z Komitetu Wyborczego Wyborców Sabiny Cebuli i S L D. W opozycji pozostała Wspólnota Samorządowa i PiS. Wybrano też pozostałych członków zarządu. Wicestarostą w nowym rozdaniu będzie Zygmunt Worsa, a nieetatowymi członkami zarządu Alicja Synowska, Wspólny Powiat, osiemnaście głosów za, osiem przeciw, Szczepan Kownacki, Wspólny Powiat, osiemnaście za, osiem przeciw oraz Magdalena Urbańska-Malucha, P S L, osiemnaście za, sześć przeciw, dwa wstrzymujące się od głosu. Podczas sesji ślubowanie na radnego złożył też były prezydent Świdnicy Wojciech Murdzek oraz jego koleżanka z klubu Wioletta Chorąży, która objęła mandat po rezygnacji Bogdana Kożuchowicza, burmistrza Świebodzic. Po serwisie zapraszamy Państwa na wywiad z nowo wybranym starostą powiatu świdnickiego Piotrem Fedorowiczem.
Po dwunastu latach władzę oddaje Wojciech Murdzek, a jego miejsce zajmuje była radna S L D. Beata Moskal-Słaniewska została oficjalnie zaprzysiężona na stanowisko prezydenta Świdnicy. W pierwszym przemówieniu po oficjalnym objęciu funkcji deklarowała współpracę ponad podziałami, empatię i życzliwość do ludzi. Beata Moskal-Słaniewska jest pierwszą kobietą w historii Świdnicy, która obejmuje stanowisko prezydenta miasta. Wygrała w drugiej turze wyborów trzydziestego listopada, pokonując dotychczasowego szefa miasta Wojciecha Murdzka ponad dwoma tysiącami głosów. Zaświadczenie o uzyskaniu funkcji prezydenta na sesji Rady Miejskiej odebrała z rąk Eugeniusza Janusza, miejskiego komisarza wyborczego.
Dzięki Państwa, wyborców decyzji mam dziś zaszczyt objąć stanowisko prezydenta miasta Świdnica. To nie tylko zaszczyt. To przede wszystkim wielkie zobowiązanie i wielka odpowiedzialność. Dziś z tego miejsca deklaruję ciężką pracę i pełne oddanie dla Świdnicy i Świdniczan.
Jako pierwsze zadanie nowa pani prezydent stawia sobie pracę na rzecz pozyskania środków unijnych i deklaruje, że w tej sprawie zapuka do każdych drzwi. Jednocześnie podkreślała, że wielka polityka powinna mieć jak najmniejszy wpływ na naszą małą ojczyznę.
Wierzę, że będziemy potrafili współpracować ponad podziałami, niezależnie od opcji, mając na względzie wyłącznie sprawy Świdnicy i Świdniczan.
Apeluję dziś do Państwa radnych o to, by tak właśnie podeszli do swojej roli w Radzie Miejskiej. Wznieśmy się ponad własne ambicje i pracujmy zgodnie razem.
Poznaliśmy także pierwsze decyzje kadrowe nowo wybranej pani prezydent. Jej zastępcą zostanie Marek Suwalski, pięćdziesięciopięcioletni świdniczanin, członek S L D, który do tej pory był głównym specjalistą w przedsiębiorstwie utylizacji odpadów w Świdnicy.
Szukałam wśród ludzi, tak jak obiecywałam, kompetentnych i przyzwoitych. I mój wybór padł właśnie na pana Marka. Będzie wspomagał mnie, kierując wszystkimi sferami związanymi z infrastrukturą miejską, z inwestycjami. Będzie też sprawował nadzór nad miejskimi spółkami komunalnymi. Pozyskałam bardzo dobrego fachowca z wieloletnim doświadczeniem w tej właśnie materii. Myślę, że nam się będzie zgodnie pracowało.
Na razie nie zostało obsadzone stanowisko drugiego zastępcy. Wiemy natomiast, że nie obejmie go Alicja Synowska, jak przyznała prezydent Moskal-Słaniewska. Mariusz Barcicki z PiSu, Rafał Fasuga z S L D oraz Marcin Paluszek ze Świdnickiego Forum Rozwoju. To nazwiska nowych wiceprzewodniczących Rady Miejskiej w Świdnicy. Osoby zasiadające w prezydium Rady Miejskiej pokazują, jak szeroka jest nowa koalicja. Oficjalną współpracę zawiązali bowiem S L D, P O, S F R i radni niezależni. Współpracę deklarują także przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości.
Nie możemy mówić o jako takiej formalnej koalicji, bo takowej nie ma. Nie ma zapisanej koalicji na papierze. Możemy mówić o dogadaniu się grupy radnych, by działać na rzecz Świdnicy i jej mieszkańców.
Tak jak Świdnickie Forum Rozwoju mówiło wcześniej, my stawiamy po prostu na współpracę programową. Zależy nam na tym, aby nasz program był realizowany, dlatego też zdecydowaliśmy się na taką ściślejszą współpracę z nową panią prezydent. Uważamy, że tylko w ten sposób możemy nasz program realizować. Udało mi się zostać wiceprzewodniczącym Rady Miasta i chciałbym być takim łącznikiem tego młodszego pokolenia Świdniczan w Radzie Miasta i chciałbym reprezentować głos młodego pokolenia Świdniczan w naszej Radzie.
Koledzy z klubu, którego jestem również przewodniczącym, uznali, że moja osoba, moje doświadczenie zawodowe pozwoli mi na sprawną pracę jako wiceprzewodniczącego Rady.
Choć Mariusz Barcicki, radny tego ugrupowania, stwierdził, że w żadnej koalicji nie są.
Przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości nie są w żadnej koalicji i nie będą. Na pewno będziemy wspierać wszystkie dobre projekty, zarówno ze strony pani prezydent, poszczególnych klubów politycznych. Ja powiem tak, od dziewięćdziesiątego ósmego roku, jak jestem radnym miasta Świdnicy, jestem w stałej koalicji, ale z mieszkańcami.
W zeszłej kadencji było dwóch wiceprzewodniczących. Tym razem radni zdecydowali się jednak na poszerzenie prezydium.
Już w zeszłej kadencji zostało uchwalone, że będzie trzech wiceprzewodniczących. Tego wiceprzewodniczącego nie przyjął S L D. W związku z powyższym stwierdziliśmy, że skoro tak było, to może pociągniemy temat dalej i w związku z powyższym jest trzech wiceprzewodniczących ze względu na to, że Te wszystkie grupy, ta grupa radnych musiała się między sobą też dogadać.
Obrady sesji Rady Miejskiej zakończyły się wyborem radnych do poszczególnych stałych komisji Rady oraz wyborem ich przewodniczących. Komisją Budżetu i Finansów kierować będzie Magdalena Rumiańcew-Wróblewska, Komisją Oświaty Jan Górski, Komisja Rozwoju Gospodarczego i Infrastruktury kierowana będzie przez Janusza Soleckiego, a Komisja Kultury, Sportu i Współpracy Międzynarodowej przez Andrzeja Protasiuka. Komisją Spraw Społecznych przewodniczyć będzie Ewa Wawrzyniak, a Komisją Rewizyjną Józef Daleszyński. W Bibliotece Miejskiej w Świdnicy odbył się koncert w ramach inicjatyw lokalnych realizowany przez Fundację Mummi Mamma i Urząd Miejski. Partnerem i sprawcą całego zamieszania była zaś firma Muzaza.
Najmłodsi mieszkańcy Świdnicy i okolic mieli okazję do edukacji w rytmach muzyki E E Gordona w Bibliotece Miejskiej w Świdnicy. szóstego grudnia odbył się drugi koncert z cyklu Małe, ale ważne dla niemowląt oraz dzieci do lat pięciu, którego celem było nauczenie małego dziecka posługiwania się językiem muzyki.
Jest to koncert dla najmłodszych, czyli dla dzieci od zera do pięciu lat i ma on służyć umuzykalnianiu i poszerzaniu tak jakby wiedzy muzycznej i wyczucia muzyki wśród maluchów.
Czy po Mikołajkach będzie, będą kolejne imprezy?
Tak, mamy taki zamiar. Póki co, tak jak mówiłam, ten jest w ramach inicjatyw lokalnych, więc to już jest temat zakończony, ale czekamy na, na sponsorów i partnerów w celu realizacji kolejnych tego typu przedsięwzięć.
Metoda zastosowana podczas koncertu znana jest na całym świecie. Lokalny cykl koncertów ma na celu rozwój muzycznych zdolności poprzez akulturację, czyli nabywanie pierwszych doświadczeń muzycznych. Za aranżacje muzyczne odpowiedzialna była firma Muzaza, która jako jedyna w rejonie prowadzi zajęcia według właśnie tej metody. Program wypełniały krótkie, improwizowane utwory instrumentalne, wokalne oraz łączone. Podczas całego koncertu dzieci wraz z rodzicami siedziały na podłodze i aktywnie brały udział w koncercie, śpiewając oraz rytmizując.
Już po raz trzeci Społeczna Szkoła Podstawowa zorganizowała międzyszkolne rozgrywki sudoku. Poziom był wysoki. Uczniowie z łamigłówkami radzili sobie jednak bardzo dobrze.
Wielbiciele łamigłówek logicznych mieli okazję zmierzyć się z sudoku cztery na cztery, dziewięć na dziewięć oraz sudoku nieregularnym. Co to jest sudoku?
Sudoku to gra logiczna, w którą mogą grać dorośli i dzieci. Wystarczy kartka papieru i ołówek.
Uczniowie startowali w dwóch kategoriach, klasy trzy cztery oraz klasy pięć sześć. Konkurs podzielony był na etapy. W części pierwszej uczestnicy mieli za zadanie rozwiązywać cztery łamigłówki. Liczyło się nie tylko prawidłowe wypełnienie diagramów, lecz także czas wykonania. Za co lubisz sudoku?
Zawsze lubiłam sudoku, przez to jest bardzo ciekawe. Trzeba bardzo się na nim skupić i zawsze jak ostatnią liczbę wpisuję, czuję Że jestem szczęśliwy, że udało mi się.
Jak ci dzisiaj poszło? Jak czujesz?
Dzisiaj mi nie za dobrze poszło. Znalazłem kilka błędów, ale nie miałem już czasu poprawić.
Poziom był bardzo wysoki, aż trzynastu uczniów uzyskało maksymalny wynik. O kolejności miejsc decydował czas rozwiązywania łamigłówek. Ile lat grasz w sudoku?
Drugi rok już gram w sudoku. Ćwiczę w domu i w szkole, jest dobrze.
Jak ci dzisiaj poszło?
Dzisiaj dobrze mi poszło. Cieszę się z tego, co zrobiłam.
Ostatecznie mistrzami sudoku zostali w kategorii klas trzy cztery Kinga Fonfara ze szkoły podstawowej numer cztery, a w kategorii klas pięć sześć Iza Budis ze Społecznej Szkoły Podstawowej.
Punktualnie o godzinie piętnastej w piątek piątego grudnia tego roku na parking Strzegomskiego Centrum Kultury przybył święty Mikołaj w towarzystwie dostojnej Królowej Zimy, aby właśnie z tego miejsca wyruszyć ulicami Strzegomia, rozdając uśmiech, radość i słodycze. Kolejnego dnia wstąpił on jeszcze do Bazyliki Mniejszej.
Ze względu na brak białego puchu Mikołaj powoził tym razem nie zaprzęgiem reniferów, ale kawalkadą odjazdowych motocykli. Następnie Mikołaj i Królowa przejechali ulicami Strzegomia, zapraszając mieszkańców na spotkanie na strzegomskim rynku. W tym czasie w pobliżu ratusza przychodzili już najmłodsi strzegomianie z rodzicami, babciami i dziadkami, aby spotkać się z długo oczekiwanym gościem. O godzinie szesnastej rozbrzmiał odgłos mega maszyn motocyklowych i wszystkim ukazały się postacie świętego Mikołaja i Królowej Zimy. Mikołaju, opowiedz nam, jak bardzo pracowity miałeś dzień.
To był bardzo pracowity dzień, dlatego że nie mogło mnie zabraknąć nigdzie, bo każde dziecko zasłużyło na prezent, a i nie jeden dorosły. Także musiałem być wszędzie. I powiem wam w sekrecie, że w tym roku moje skrzaty nie przygotowały żadnej rózgi, kiedy jechałem tu do Strzegomia. A to znaczy, że wszyscy strzegomianie zasłużyli tylko na prezenty. Dlatego życzę wam wesołych świąt! Ho, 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 ho!
Oczywiście nie zabrakło wspólnych kółeczek, węży i wspaniałej zabawy. Święty Mikołaj, Królowa Zima i Śnieżynki częstowały dzieci słodyczami i zachęcały do wspólnych pląsów. Po zakończeniu spotkania na strzegomskim rynku dzieci i ich opiekunowie w asyście Mikołaja, Królowej i Śnieżynek wyruszyły do S C K, gdzie na gości czekała kolejna niespodzianka. Przedstawienie w Mikołajkowej Krainie z udziałem aktorów teatru Urwis z Krakowa.
Po raz pierwszy w historii Strzegomia święty Mikołaj zajechał saniami do bazyliki. Dlatego siódmego grudnia miejsce to wypełniło się po brzegi. Święty Mikołaj siedział godnie w saniach, które ciągnęły dwa radosne renifery, a poprzedziła je gwardia świętego, oznajmiając dzwoneczkami jego przybycie. Święty Mikołaj, najpopularniejszy święty biskup na świecie, zajechał saniami do bazyliki, przybywając aż z samej Miry. Dzieci bardzo żywiołowo rozmawiały z Mikołajem, a na ich twarzach gościła radość i zachwyt. Nie zabrakło również słodkiego poczęstunku.
Mikołaj, który rzeczywiście no tam gdzieś blednie w mrokach historii, ale na pewno to, co o nim wiemy, żył na terenie dzisiejszej Turcji. To właśnie od niego rozpoczęła się taka właśnie przygoda, ponieważ był synem jedynakiem, rodzice zostawili mu dość duży majątek, ale obok siebie miał bardzo biednego sąsiada. Sąsiad pod wpływem biedy musiał jedną ze swoich córek, a miał ich trzy, wysłać na ulicę. I właśnie wtedy święty Mikołaj skradał się nocą i w tym domu raz zostawił właśnie jakąś małą bryłkę złota, żeby ta dziewczyna mogła mieć posag, żeby mogła wyjść za mąż i żeby nie musiała pracować na ulicy. Trzy razy właściwie przychodził, jak mówi opowiadanie, do tego samego domu, aż w końcu został rozpoznany. A właściwie nie chciał być rozpoznany, bo dobro nigdy nie powinno krzyczeć przed sobą. Dobro można spełniać w cichości, po kryjomu. Niekoniecznie musimy zaraz, prawda, chwalić się przed wszystkimi, że jesteśmy jakimiś darczyńcami. I tak robił właściwie święty Mikołaj. On nie tylko rozdawał dary, dary materialne, on poprzez modlitwę uratował rybaków, którzy wyruszyli na morze. On modląc się uratował także pewną wioskę od zarazy. A jak ona panowała? No właśnie, był dobry, ponieważ nie bał się podchodzić do ludzi zarażonych i usługiwał im właśnie służąc właściwie na kolanach w takiej postawie, żeby przyjść z pomocą ludziom podczas tej zarazy w tej wiosce. Myślę, że tych uczynków dobroci można wyliczać naprawdę bardzo, bardzo wiele.
Po serwisie informacyjnym zapraszam Państwa na dwie rozmowy z nowo wybranym starostą powiatu świdnickiego Piotrem Fedorowiczem oraz na pierwszy po zaprzysiężeniu wywiad z prezydent Beatą Moskal-Słaniewską. I tym zaproszeniem żegnam się z Państwem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.